Siema, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić szybko challenge poziom apokalipsy, czyli ten naj, najłatwiejszy, gdzie musimy zidentyfikować ducha, e, zrobić wszystkie opcjonalne obiektywy, zrobić zdjęcie ducha na razy sześć. <clears throat> Customie bierzemy Honey Meadows, e, takiego, wydaje mi się, że taki, e, tak będzie najłatwiej to zrobić na takich ustawieniach. Bierzemy potrzebne nam rzeczy. Lecimy. Patrzymy, jakie mamy najpierw obiektywy. Eee, łatwe mamy. Możemy to, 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 kamera. Lecimy. Mhm, odpalamy sobie tutaj. Tutaj sobie weźmiemy, idziemy. Sprawdzamy najpierw tablicę. Gdzie jest female, dobra. Będzie na pewno pierwsze i potem co? Wing room, ok, female room i dobra. Mamy, mamy, idzie do nas. Ok, on jest giga szybki. Da, Deogen, Deogen, Deogen. Tylko potrzeba, dobra, zdjęcie, dobra, mamy zdjęcie Deo. Pięknie. E, czyli tak, mamy Deogena, musimy uciec od niego. Co ucieknięcie będzie łatwo i musimy jeszcze, żeby nam Hunta zrobił. Bo zdjęcie raczej ducha mamy. Dobra, no fajny duch nam się trafił. Deogen jest giga fajnym duchem. Photo Ghost. A czemu mi tutaj za Ghost nie zaliczyło, to nie wiem. Ale no. Raczej nam powinno to zaliczyć jedno. Czy to? Mamy kadzidło jeszcze mu użyć. Ej, to był jaki... A, nie pamiętam, jaki to był pokój. Dobra. Bucha female, czyli to było tu. O Boże, jak się wystraszyłem, okej. Okej, teraz na pewno powinno być. Co ja wiem, że to jest mimik. Nie, to nie jest mimik, to mamy Deogena na pewno. Tylko teraz nie chcę eventu zrobić. Jest event, dobra.
Z jednego. Jeszcze tam, żeby wyjść. O. No i mamy. Tu mamy wszystko. Zdjęcie ducha, mamy Deogen. I lecimy. I chyba powinnam nam to zaliczyć. No i mamy. Nie pięknie. I tak nam się to prezentuje tutaj. Przepięknie. A ja się z wami żegnam. Elo, elo.